Państwa, w prawym narożniku prezentuje się Rocky Balboa, natomiast w lewym najwspanialszy wyszukiwacz wpadek Stanek. Jak zakończy się ich pojedynek, dowiecie się po reklamie.
Chciałem bardzo przeprosić za mój nie do końca profesjonalny strój. Niemniej jednak nie zmienia to faktu, że rozgromię Rockiego. A najpierw zacznę od jedynki. Gdy Rocky zamyka drzwi, widać na nich trzy strzałki. Jednak po chwili, gdy wraca, ilość strzałek niespodziewanie redukuje się do dwóch. Uuu, redukuje. <laughs> Znacie to słownictwo. Redukcja, redukito. Wiecie, po łacinie redukito to jest olać Stanka. Żart. Spójrzcie na pakunek i taśmę, którą szykuje Pauli. W późniejszym ujęciu, gdy Rocky to trzyma, i pakunek i taśma są dużo dłuższe.
Ale co tu się dzieje? Tylko dwie wpadki. Stanek słabnie, Rocky przechodzi do drugiej części, a więc rozpoczyna się druga runda.
Nie poddam się! Nie ma bata! Rocky ma na klacie krople krwi, a jego pomocnicy stoją blisko niego. Jednak po bezpośredniej zmianie ujęcia w ogólne krew znika, a ludzie są jakby dalej. Wiecie, wtedy był wąski kadr, więc musieli się przytulić. W pierwszym ujęciu ziomek w czarnym bereciku trzyma papiery w lewej ręce. Po zmianie ujęcia papiery automatycznie przewędrowują do ręki prawej. Zobaczcie na dziecko, jest wyraźnie obudzone, pobudzone i rozbudzone. I dodatkowo główka jest odkryta. W kolejnym ujęciu dziecko jest śpiące i przykryte. <gasps> Uuu, cóż za przemiana.
Minęła już jedna gołota. Stanisław Kwas wydaje się atakować coraz mocniej, ale Rocky doskonale odpycha działanie pana Stanka. Runda trzecia.
Wilma, I'm home! Coś mi się pojebało. Mm. Widzicie kamerę? Ja widzę i nie chodzi o to, że jest ona widoczna, bo ma prawo. Transmisja telewizji i te sprawy. Problem jest jednak, że widać puszkę od taśmy filmowej, więc jest to kamera, która kręci zdjęcia użyte w filmie. Spójrzcie, że napis na spodenkach Clubbera jest lustrzanym odbiciem.
Kwas jest już wyraźnie osłabiony. Proszę Państwa, wpadki wyszukuje z wielką trudnością, a Rocky ciągle nie poddaje się. Czyżby, proszę Państwa, tak? Kwas spada na kolana, próbuje z wielką trudnością, ale co to? Wyłożył się! dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden!
Tak, proszę państwa, tak. Stanisław Stanek Kwas przegrał walkę z filmem Rocky. Co tu się dzieje? Publiczność szaleje, proszę państwa, pierwsza porażka od wieków.